Witam Państwa na pierwszej części konferencji pomeczowej jedenastej kolejki Bank Pekao S A pierwszej Ligi Mężczyzn. Wynikiem dziewięćdziesiąt dziewięć do sześćdziesięciu pięciu dzisiejsze spotkanie wygrywa drużyna Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz. Jest z nami trener zespołu gości Żubry Abakus Okna Białystok, pan Dawid Malinowski oraz zawodnik numer jeden Cezary Karpik. Trenerze, prosimy o komentarz po dzisiejszym meczu.
Witam Państwa serdecznie. Dziękujemy przeciwnikowi za mecz, za walkę. Na pewno był to mecz walki. Zespół, zespół Bydgoszczy pokazał nam, że jest pretendentem do awansu. Pokazał nam świetną koszykówkę. My robiliśmy co mogliśmy, założyliśmy pewne rzeczy, próbowaliśmy stref innych rzeczy. Niestety przy tak klasowym zespole trener Skiba wykorzystywał te wszystkie nasze słabości, niuanse. Ci zawodnicy czytali dobrze grę. Nasze problemy przede wszystkim są w ataku, które później przenoszą się do defensywy. Popełniliśmy dwanaście strat, zbiórki mniej więcej na tym samym poziomie. Niestety skuteczność nasza zawodzi i my mamy swoje problemy, musimy się z nimi zmierzyć i z tego dołka wyjść. Tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Cezary, proszę o komentarz po dzisiejszym meczu.
Witam serdecznie. Gratulacje dla drużyny z Bydgoszczy. Pokazali, że są pretendentem do, do awansu niewątpliwie. Naprawdę super, super widowisko dla, dla kibiców z perspektywy trybun, bo, bo tutaj atmosfera w Bydgoszczy no, robi wrażenie, więc tym bardziej gratulacje dla całego miasta. O samym meczu ciężko jest cokolwiek powiedzieć. No, naprawdę zdziesiątkowani walczymy, robimy co możemy, natomiast no, pewnych rzeczy się nie przeskoczy. Różnicy czy to fizyczności, czy też po prostu szerokości tego rosteru, jaki, jaki ma Astoria. Tak naprawdę no, robiliśmy co mogliśmy, walczyliśmy, ale to nie była wyrównana walka, co, co można widzieć, co, co pokazuje wynik końcowy. Co nie zmienia faktu, że, że my też, tak jak tutaj trener powiedział, gratulacje dla trenera debiutu na pierwszoligowych parkietach. Szkoda, że, szkoda, że porażka, natomiast no my tych porażek już troszkę mamy w tym sezonie, więc, więc wiemy mniej więcej, z czym to się je. I co? I walczymy dalej. Mówię jeszcze raz, jeszcze raz gratulacje i liczę, że Astoria awansuje do Ekstraklasy, bo naprawdę tutaj cała społeczność w Bydgoszczy na to zasługuje. Dziękuję.
Panie trenerze, Dawid Siemieniecki, Emocje T V. Miałem okazję już komentować parę spotkań w, w waszym wykonaniu w tym, w tym sezonie. Natomiast no, nie mogę nie odnieść wrażenia, że trochę im dalej w las, tym to wygląda u was no gorzej. Dzisiaj przyjechaliście tylko, tylko w ośmiu. Wydaje się, że wynik tego meczu to jest dla trenera i dla całej chyba waszej organizacji teraz najmniejszy tak naprawdę problem. Jak, jak to wygląda pod kątem też organizacyjnym u was na dzisiaj?
Mieliśmy problemy organizacyjno-zespołowe od początku sezonu. Było dużo turbulencji, które generalnie skutkują tym, że ta gra tak wygląda. Próbujemy, robimy wszystko, żeby to odwrócić. Nie jest to takie proste wyjść teraz z tego wszystkiego na to na prostą. Zarząd czyni pewne kroki, żeby to wyprostować. Mam nadzieję, wierzę w to głęboko, że uda nam się jeszcze powalczyć o to, żeby w tej pierwszej lidze zostać.
Dziękuję.
Witamy na drugiej części konferencji pomeczowej. Jest z nami trener Enea Abramczyk Astorii Bydgoszcz, pan Grzegorz Skiba oraz zawodnik numer jeden Wojciech Dzierżak. Wojtek, prosimy o komentarz po dzisiejszym meczu.
Dobry wieczór raz jeszcze. Pierwsze co, to chciałbym podziękować kibicom za to, że po raz kolejny zrobiliście sold out, tym bardziej no jakby nie, nie ujmując też i z szacunkiem podchodząc, ale, ale graliśmy z, z ostatnią drużyną w, w ligowej tabeli, a, a mimo wszystko wypełniliście halę, więc za to bardzo dziękuję. Co do meczu, tak naprawdę mm, bardzo ważne w takich meczach jest podejście do tych meczy, taka sfera powiedzmy mentalna, żeby właśnie z szacunkiem podejść do, do przeciwnika, nie lekceważyć tego i, i grać z pełnym zaangażowaniem. Do przerwy wyglądało to tak średnio, po przerwie myślę, że, że wyszliśmy z jeszcze lepszym nastawieniem, z lepszą energią, dużo lepszą energią niż, niż Białystok i, i po prostu zrobiliśmy swoją robotę i tyle. Jedyna rzecz, tak jak patrzę w statystyki, te dwanaście strat mogłoby być delikatnie, delikatnie mniej w takim meczu, ale, ale najważniejsze, że jest wygrana i, i tyle. Bardzo dziękuję.
Trenerze, proszę o komentarz po meczu.
Przyłączam się do podziękowań dla naszych kibiców, którzy wypełnili całą halę. Także podziękowania dla drużyny przeciwnej, która jest w trudnej sytuacji, ale nie poddawali się, przynajmniej jak mieli siły, to grali bardzo solidnie i, i za to im też dziękuję i gratuluję. Co do samego meczu, tak jak Wojtek powiedział, pierwsza połowa, gdzieś tam ta koncentracja nie była do końca taka, jak powinna być, choć wynik sam czterdzieści siedem zdobytych punktów, trzydzieści dwa stracone, mówi, że nie było aż tak źle, ale gdzieś tam pod skórą czuliśmy, że, że to nie jest to, co byśmy chcieli, co, czego oczekiwaliśmy od siebie w tym meczu. W drugiej połowie złapaliśmy Lepszy rytm i, i, i zaczęliśmy lepiej bronić, szybciej grać przede wszystkim i to dało skutek w postaci wyraźnego zwycięstwa dzisiaj i, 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 i dziękuję naszej drużynie, zawodnikom, staffowi za przygotowanie, bo tak jak też Wojtek wspomniał, mentalnie trudno jest się zmobilizować. Następny mecz go mamy w Poznaniu, bardzo trudny teren i, i musimy pomalutku myśleć już o następnym meczu.
Panie trenerze, nie wyszedł Adam Kemp w pierwszej piątce. Element taktyki czy coś innego zadecydowało?
Adam zgłosił po meczu w Tychach lekki uraz pięty i chcieliśmy go oszczędzać, tak jak też pozostałych zawodników, którzy więcej grają nominalnie. Takie było założenie i nam się to udało. Więcej minut dostali zawodnicy z ławki i wykorzystali je tak, jak powinni to je wykorzystać.
Chciałbym jeszcze trochę wrócić do wcześniejszych spotkań, bo Karol Gruszecki zaczął się pojawiać w pierwszej piątce kosztem Martisa Kimrow. Natomiast w Pelplinie chyba to zepsuło trenerowi gameplan, że tak szybko popełnił dwa faule i musiał Martis się pojawić. Natomiast już w Tychach no, Karol rozpoczął świetnie od, od tutaj strzelania za trzy punkty. Czy, czy można się spodziewać właśnie, że, że te akcje takie ustawiane są na Karola będą częściej w trenera repertuarze?
Jak najbardziej wykorzystuję, staramy się wykorzystać atuty każdego z zawodników. Martis miał uraz przed meczem w Pelplinie, dlatego miał wyjść z ławki. Tak jak wspomniałeś, dwa szybkie faule Karola sprawiły, że Tis musiał szybko wejść na boisko, a w następnym meczu w, w Tychach ten, ten wariant z, z Karolem w pierwszej piątce wypalił, więc zobaczymy. Mamy tak szeroką ławkę, że y, możemy rotować tym składem różnie y, na to reagować na poszczególne y, line-upy drużyn przeciwnych.
Panie trenerze, jeszcze tak wracając trochę do historii. Pamiętam, że jak trener obejmował Astorię kilka sezonów temu, rozpoczęło się ciężko w pierwszej lidze. Rok temu również pojawiały się porażki. No teraz początek jest, można powiedzieć, wymarzony. dziesięć jeden. Pierwszą drużyną jesteście, która osiąga dziesięć zwycięstw. Jak może trener coś zmienił w przygotowaniach przed tym sezonem, że to otwarcie jest no, prawie że bezbłędne, no tylko porażka domowa z L K S-em.
Nie, trzeba przede wszystkim podkreślić, że mieliśmy na razie dosyć łatwy kalendarz, bo te drużyny z gór, z czuba to Spójnia jedynie, Ł K S, który by...
No i Tychy, więc w zasadzie cała czołówka.
No i Tychy, tak, no ale został jeszcze nam S K S, jeszcze Łańcut, który się rozkręca, yy, więc yy, Rzeszów i w drugiej części sezonu będziemy mieli ich na wyjazdach, więc to myślę, że druga część sezonu będzie dużo trudniejsza yy, dla nas, i, a Widzimy mankamenty w naszej grze i potencjał, który jeszcze w tym zespole drzemie, więc wynik wynikiem, wynik jest satysfakcjonujący, ale wiemy, gdzie, na jakim etapie jesteśmy przygotowań i co nas czeka za kilka miesięcy, więc musimy dużo, dużo lepiej zacząć grać, żeby osiągnąć swój cel.
To jeszcze Wojtek do ciebie na sam koniec pytanie. Drugi sezon z rzędu, no jesteś, można powiedzieć, tutaj zmiennikiem Marcina Nowakowskiego, chociaż czasem też wchodzisz w pierwszej piątce. Wiadomo, że Marcin to bardzo doświadczony zawodnik. Jako gracz z pozycji numer jeden, młody gracz jest jeszcze z pozycji numer jeden. Jakie wyciągasz tutaj, powiedzmy, najlepsze no, wskazówki od Marcina do właśnie kreowania gry?
Generalnie w, lepiej trafić się nie mogło, jeżeli chodzi o bycie, powiedzmy, nie wiem, backupem, zastępcą, czy, czy pomagać na tej roz-, pozycji, no bo, bo Marcin to jest klasa po prostu, doświadczenie i, i e, przede wszystkim wizja i, i obserwacja boiska, czy to na pick and rollu, czy, czy w ogóle w, w secie ustawionym, czy, czy, czy w kontrze, cokolwiek. Po prostu ma takie e, pole widzenia, że to jest coś, co, co rzadko się zdarza i, i naprawdę można czerpać garściami. E, a druga rzecz jest taka, że też na treningach e, Marcin jest taką osobą, że, że e, na pewno się gdzieś tam, nie wiem, nie chowa, czy żeby, żeby pomóc, wskazać, coś pomóc, więc, więc jak mam jakieś pytania czy coś, to, to od razu z Marcinem to, że tak powiem, przegaduję.
Dzięki wielkie.